Cześć, siema, tu Patryk, dzisiaj sobie otworzymy przesyłkę od ŁukaszVilla, Łukasz Villa, Łukasz Villa, nie wiem jak, ale Łukasz Villa, okej. Tutaj są karty euro, chyba. Z tego, co się dogadywaliśmy, to tutaj powinny być karty euro. Zobaczymy, czy są. Świetnie zapakowane. Fajnie. O. Gratisy. I wymiana. Najpierw gratisy. Karty euro, fajnie. Nie tylko euro. Tutaj też jest taka karta. Takie karteczki. Super. Zobaczcie, jak wymiana karty muszą. Ja chcę, żeby karty były w idealnym stanie, bo karty, które nie są w idealnym stanie, mówiłaś mi, że są idealny stan, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy to jest rzeczywiście idealny stan. Nożyce weźmiemy. To są karty euro, wymiana. Tak. Ale zapakowane. To mnie interesuje, żeby był dobry stan. Mamy Boateng. No, nie wiem, czy to taki dobry stan. Mamy tutaj Lewandowskiego limita. O, to jest dobry stan, to fajnie. Lewandowski, dalej mamy tak, Boatenga. Dalej, tak, tutaj mamy dużo z Niemiec, Bastian Schweinsteiger, Star Player, super. Fabio Kontra P, spoko, super, super. Możemy to dotyk. Tutaj mieliśmy kartę euro. Dzięki ci. Wyślę ci też kartę euro. Znaczy tak. Wyślę ci nie Champions, tylko jak to się nazywa? No, Brazylia. Brazylię. A tutaj mi była. No okej, no to cześć.